Cześć, witajcie!
Cześć, witajcie.
Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Małe Stacje i Przystanki PKP. Dzisiaj jesteśmy na czy to stacja, czy to przystanek kolejowy Szczebrzeszyn, a jeszcze przed filmem intro. Okej, po intrze, no i wchodzimy na przystanek.
No widać, że ten przystanek tak jak dziwnie jakoś, tak jakby się składał. Jest jedna całość, ale tak jakby jeden długi peron połączony tak jakby,
Nie wiem.
bo tak jak tutaj jeden i tutaj drugi, ale to jest jedna długość.
Mhm.
I tutaj jakiś taki jakby mini peronik.
No tak. Peronik. No możemy sobie wejść, ale tutaj nie masz jakichś dodatkowych atrakcji, więc nie ma co tu wchodzić. Tam ktoś sobie siedzi, zaraz tam wejdziemy, ale nie będziemy przeszkadzać.
Możemy tutaj nagrać.
Na razie chodźmy tam może.
Dobra.
No w ogóle parę razy robiliśmy te podejście po tym intrze, bo coś się działo z pamięcią, ale już wszystko naprawiliśmy. Może lepiej tego nie mówić, bo jeszcze coś się stanie. Ale miejmy nadzieję, że nie.
No ale bardziej skoncentrujmy się może na przystanku.
Mamy tutaj taki napis Szczebrzeszyn. W ogóle chcemy wam powiedzieć ciekawostkę, bo jest takie powiedzenie, że...
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie, a tak naprawdę ten Szczebrzeszyn z tego tytułu, z tego powiedzonka trudnego, że człowiek sobie łamie na nim zęby, stał się tak jakby stolicą języka polskiego.
Mhm. No. No.
No i dzisiaj przyjechaliśmy odwiedzić sobie Szczebrzeszyn, a przy okazji nagrać przystanek.
I na może naszym drugim kanale ciekawe miejsca duże i małe, albo nawet na tym coś nagramy ze Szczebrzeszyna. No i tutaj mamy taki jakiś dom. Jakieś ciężarówki. No i tutaj i będziemy szli zaraz tam, taki tor.
O, tutaj ciekawostkę możemy wam pokazać.
Jakiś pociąg.
Bo tutaj jest tak jakby taka mała drezynka, która po torach jeździ, ale stoi teraz obok.
No. Że ten pociąg nie przyjedzie, bo nie chcę robić w tym filmie przejazdu. Tutaj jest taki napis Szczebrzeszyn.
Tylko pokaż tą drezynkę.
O, tutaj. No i idziemy tam. Już jesteśmy i tutaj mamy takie na rowerki. Te w ogóle w sezonie wakacyjnym jeździ tutaj szynobusów dużo. Teraz nie, ale trafiliśmy, będzie pociąg pośpieszny jeździ, jechał za parę minut, więc nagramy drugi film z niego. Mamy tutaj takie coś, napis Szczebrzeszyn.
Rozkład jazdy.
Proszę bardzo.
Regulamin z korzystania dla pasażerów na stacji Szczebrzeszyn, czyli to jest jednak stacja, więc mówmy na to stacja, jak to jest stacja. Mamy tutaj peron pierwszy. Mamy tutaj, no matko, <laughs> mamy tutaj takie kierunki, ławeczkę, no i taką wiatę. I przy tej wiacie, tutaj przy napisie Szczebrzeszyn, możemy skończyć już ten film. A więc dziękujemy za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć!